W wiosce Smerfów codziennie jest impreza. Każdy Smerf coś robi. Na przykład Maruda.
Nie cierpię coś robić.
Smerf influencer.
Elo, elo, łapki w górę, lajkujemy tę wioskę.
I ja po prostu rządzę. Wszystko w porządku, chłopcy?
No ba, w wiosce Smerfów zawsze jest w porządku.
Co to jest?
Słuchajcie, to nie są żarty. Jesteśmy w strasznym niebezpieczeństwie. Musimy natychmiast opuścić wioskę. Uciekajcie do świata ludzi!
O nie! Porwali papę Smerfa! Musimy ustalić, kto za tym stoi.
I uratować papę Smerfa.
Rozsmerfujmy drani.
Już wkrótce.
O, co to za miejsce?
Paryż.
Niech zgadnę, papa Smerf ma kłopoty.
A ty to kto?
Jestem Ken, jego lepszy brat. O, sorry, akurat robiłem sobie mały zabieg pielęgnacyjny. Peeling to podstawa, nie?
I to jest energia.
Nowe wyzwania.
Gargamel i jego brat Razamel porwali papę.
O, brakowało mi cię, braciszku. Czytałeś moje maile?
Nie, zablokowałem cię.
Jak to?
Bo nie mogłem już oglądać zdjęć twojego kota.
Nowa przygoda.
A co to za miejsce?
Nowi przyjaciele.
Hej, Smerfy, chodźcie z nami. Pokażemy światu, na co naprawdę nas stać.
Chyba zasmerfiłem się w gadki!
Czas, żebyście się dowiedzieli, kim naprawdę jesteście.
Uwaga!
Okej, teraz plan. Zakradamy się do zamku i wszystkich ratujemy.
Wszystko zeżarłaś.
Zajadam stres.
Smerfy. Wielki film. Wkrótce w kinach.